Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ponownie Maget. Dziś mam dla Was film o tym, jak możemy zainstalować sobie modyfikację klienta gry do World of Warships. I tutaj nie zrozummy się źle, mówimy o modyfikacjach, a nie o haksach. Wchodzimy sobie na forum World of Warships, tutaj widzicie społeczność Polska, Poligon i mody. Tutaj mamy mod 0.62, czyli dopasowany do obecnej wersji aslain WoW Modpack. Klikamy sobie tutaj. Tak wygląda program instalacyjny. Tu macie opis tego, możecie się zapoznać. Tu jest cała lista modów, ale to będziemy omawiać później. Klikamy sobie tutaj. Otwiera nam się strona. O, i tutaj pięknie mamy pobierz modpacka dla World of Warships. Klikamy ponownie. I tutaj któryś z tych linków możemy sobie kliknąć, tutaj torrent lub mirror, ja biorę z mirrora i zapisujemy sobie. Czekamy chwilkę, aż nam się to ściągnie. Po zakończonym ściąganiu ja muszę wyłączyć osłony na Avaście, bo on mi wykrywa modpacka jako wirus niestety. I teraz sobie go tutaj uruchamiam. Tak, uruchom. Potwierdzamy. Wybieramy sobie język i uruchom kolejny raz. Tutaj w tym okienku klikamy sobie pokaż okno z podglądem modów, żeby sobie bardziej zobrazować to, co tutaj będziemy sobie instalować. Klikamy dalej. Regulamin możemy przeczytać, ale to jest dosyć krótki, także można dalej dać. I tutaj mamy listę zmian, jakie wprowadzane były w poszczególnych aktualizacjach. Widzicie, dodano flagi alfa, beta w 2K w HD. Wybieramy tutaj ścieżkę, na jakiej mamy zainstalowane World of Warships. U mnie to jest dysk D, Games i World of Warships. Klikamy OK. Dajemy dalej. I tutaj mamy klient już nam jest wybrany i tutaj mamy całą listę dostępnych modów. Możemy sobie wszystko tutaj obejrzeć, jak co wygląda, klikając na poszczególne warianty.
Ja Wam tylko to demonstruję, nie będę tego instalował. Póki co nie korzystam z tego, bo nagrywając poradniki dla nowych graczy wolę zostawić sobie klienta w standardowej wersji. Tu jak widzicie jest mnóstwo tych modów. Są takie typowo wizualne, ale są i też takie naprawdę przydatne rzeczy, których Wargaming jeszcze nie wprowadził. Tutaj mam na przykład panel z klasami okrętów i paskami życia. To jest bardzo fajna sprawa. Takie rzeczy są przydatne w grze, dużo informacji nam dają. Mamy tutaj różne celowniki, kształty markerów celowników. Wszystko można sobie dostosować do indywidualnych naszych wymagań. Modyfikacje kamery, czyli zwiększony zakres zooma w obie strony. Co my tu mamy jeszcze? Coś takiego, z czego ja najczęściej korzystałem wcześniej. Także to jest wszystko do obejrzenia. Tutaj możecie sobie poklikać, popatrzeć, co jest, jak. Tutaj, o, to widzieliście u mnie na niektórych filmikach, pojawiało się. I kiedy już nam wybierzemy sobie, co chcemy, na przykład to, dajemy dalej i zostawiamy tutaj tak, jak jest. Usuń wszystkie wcześniejsze mody, czyli usuwa nam te, które mieliśmy zainstalowane dla poprzedniej wersji i dajemy dalej. Ja nie będę tego klikał, bo to już rozpocznie instalację, a ja nie chcę mieć tego póki co zainstalowanego. Gdybyście mieli jakieś pytania, to oczywiście mnóstwo pomocy znajdziecie na forum World of Warships i na forum Aslaina. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do instalowania, jeśli macie ochotę zmienić trochę wygląd waszej gry i trochę odświeżyć. Niektóre rzeczy są naprawdę bardzo przydatne, także mam nadzieję, że Wam się ten filmik przyda. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia już następnym razem. Cześć i na razie.